Dzień dobry, Vlogmas, dzień ósmy. Dzisiaj jest taka szarówa na dworzu, jest tak ciemno u nas w mieszkaniu, że jak ja się obudziłam, no mówię, jest 6 rano? Nie, była 9 rano. Jest tragiczna pogoda, ale idę się szykować, muszę zrobić sobie hennę, bo idziemy dzisiaj na urodziny taty Kuby, to znaczy to będzie niespodzianka. O 18 jedziemy na kolację, a o 20:40 mamy zarezerwowane bilety do kina na Listy do M. No, także wracając, bo spieszyłam się, akurat ktoś wychodził z sąsiedniego budynku z klatki. O, idzie kolejna osoba. Nagrywam tutaj. A o, tutaj jest klatka i to dosłownie jakby widać, jak staniecie właśnie gdzieś na przykład powiedzmy tu, centralnie pod tym, jak spojrzycie w górę, to widać wszystko, dlatego często u nas na osiedlu ludzie mają po prostu nie zasłony, jak to się nazywa, nie wycieraczki, rolety? Kuba, jak to się nazywa?
Co?
Co my chcieliśmy? Zasłony? Nie.
Ale co chcieliśmy?
Na okno. Rolety?
Tak.
No, rolety. <laughs> Więc ludzie po prostu mają często rolety właśnie od dołu założone, przez to, że no wszystko widać. O, tak jak, nie wiem, czy to będzie widać, tak jak tam właśnie mają. Ale wracając, właśnie te listy do M to była taka nasza coroczna tradycja, odkąd jesteśmy razem. Ale w tym roku wyszły jakoś na początku listopada, nie pamiętam jak to było rok temu, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie w grudniu, żeby poczuć ten świąteczny klimat. Jednak no, byliśmy 1 grudnia w pracy, później ubieraliśmy choinkę i tam tak jakoś nam to wypadło z głowy, więc dzisiaj idziemy. Bardzo się cieszę. Ja idę się szykować, umyłam sobie włosy i zaraz jeszcze sobie zwiążę warkocz, bo chcę takie, wiecie, troszkę pokręcone, ale takie niedosadnie. Nie mam totalnie siły na wydobywanie skrętu, więc zaraz to zrobię, ale będziemy jeszcze dzisiaj robić hennę, bo dzisiaj się pomaluję. Ostatni raz, kiedy byłam pomalowana, to był 18 listopada, moje urodziny, z racji tego, że ja nie maluję się na co dzień, ja wolę siebie bez makijażu, ale dzisiaj się pomalujemy i zrobię sobie tą hennę, bo ja totalnie nie umiem malować brwi. Jakbym malowała się na co dzień i byście się ze mną widzieli na co dzień. Boże, znowu tam ktoś stoi, ja... Wracając, jakbyście widzieli mnie na co dzień, to ja codziennie bym była nową osobą z innymi brwiami. Jednego dnia bym miała grubsze, drugiego dnia cieńsze, inne kolory, kształty, więc no ta henna mi bardzo <laughs> ułatwia. Że ja idę się szykować, niby jest jeszcze sporo czasu, bo jest godzina 13.
Ale wiadomo, jak to zawsze wygląda. Ja już zrobiłam sobie hennę, związałam sobie włosy i spsikałam ją solą morską z Neboi. Neboi? Neboi. Tak jak mówiłam, to nie są bliźniaczki, to są dalekie kuzynki i idę się malować. Moje profesjonalne studio henny. Ja używam tej henny z Rossmanna. Ona jest chyba na promocji za 4 zł. I jest naprawdę dobra. Tutaj troszkę mały wypadek przy pracy. Będę malowała się na podłodze w łazience, bo Kuba jest w sypialni i gra na komputerze, a ja nie lubię stać się malować, więc mogę wam... A, kibel w tle. <laughs> Sorry. Ale mogę wam pokazać, jakie kosmetyki używam, bo nie znajdziecie kosmetyków typu, nie wiem, Charlotte Tilbury albo inne takie, bo ja się nie maluję na co dzień, ale mogę wam z miłą chęcią pokazać, czego używam. Miałam wam nagrać kosmetyki, którymi się maluję, bo nie mam ich za dużo. Tak jak mówiłam, ja się nie maluję na co dzień, ale jak to nagrywałam, to czułam się jak taka, wiecie, pięcioletnia dziewczynka, która dostała swoje pierwsze kosmetyki, więc jednak wam tego nie nagram, <laughs> może kiedyś. Uwaga. No, coś tam złapało. Słuchajcie, zawsze byłam u tylu kosmetyczek po prostu na hennę. Później dowiedziałam się, że jest coś takiego jak... <laughs> Dobra, nie to. Później dowiedziałam się, że jest coś takiego jak henna pudrowa, że ona dłużej trzyma i po prostu żadna kosmetyczka nigdy mi nie zrobiła brwi tak, jak chciałam, z racji tego, że mam pół brwi. I po prostu, wiecie, ta henna się nie trzymała. A ja sama sobie robię henną za 4 zł z Rossmanna i proszę bardzo. Więc idę się teraz malować. I tak się właśnie prezentuje zrobiony makijaż. Powiem wam, że jestem zadowolona. No, oczywiście, że poprawiałam się milion razy, ale nie jest chyba źle. Włosy też się fajnie pofalowały, mogłyby być bardziej, ale chyba nie jest źle.
Wróciliśmy do domku tak jakoś przed północą. Jest już po pierwszej. Powiem wam, że film naprawdę super. Wzruszyłam się chyba z 3 razy, więc jest naprawdę godny polecenia. Jestem taka zmęczona, że nawet nie wiem, co mam więcej powiedzieć, więc po prostu chyba z wami się pożegnam. I po prostu do zobaczenia jutro. Buziaki!